Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj naszym pacjentem, tak jak widać, jest Doblo, Fiat Doblo. To, co siedzi pod maską, to jego serduszko, jest to silnik o mocy jeden, e, przepraszam, o pojemności jeden przecinek trzy litra. Dość znana jednostka, jest to, jest to, jest to jednostka napędowa Fiata. Wynalazek Fiata. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo fajny silniczek, super jednostka. Aczkolwiek ma swoje bolączki. W przypadku tego konkretnego auta problem jest taki, że samochód jak dłużej postoi, mam na myśli tutaj odstępy kilku, kilkunastogodzinowe po nocy, auto jest odpalane i bardzo długo odpala. Po dwóch, trzech dniach, jeżeli autko postoi, czyli na przykład po weekendzie, jest totalnie problem z odpaleniem silnika. Auto nie chce na tyle długo odpalić, że potrafi, rozrusznik potrafi wyczerpać akumulator do zera. Jeśli chodzi o tą usterkę, jest to związek z pompą paliwową. Tutaj te silniki są wyposażone w pompę paliwową Boscha C P jeden. Bardzo żywotny wynalazek, z tym, że no niestety mają swoje bolączki, a dokładniej potrafi z nich cieknąć paliwo i przez to właśnie też zapowietrza się cały układ i jest ten problem. Także cóż, przystępuję do demontażu pompy, potem ją uszczelniamy i no i tyle, lecimy dalej. Teraz tak, tutaj znajduje się pompa wtryskowa, która nas interesuje. Natomiast najpierw musimy wyjąć e, wakuum pompę. Żeby to wyjąć, wygodniej nam będzie najpierw wywalić akumulator. Także akumulator, sterownik, to wszystko wywalamy. E, pompę podciśnienia, potem mm, pompę wtryskową. E, akumulator, jak widzicie, wyjąłem. Teraz przychodzi kolej na to. Ten element muszę wyjąć, później pompę wtryskową i tyle.
Spójrzcie, trzeba zdjąć e, pompę, tam, e, pompę podciśnienia, żeby ujawniła nam się tutaj pewna śrubka. Mianowicie tutaj, o, ta śrubka dopiero nam się ujawnia po zdjęciu pompy tandemowej. Ciężko by było ją odkręcić bez zdejmowania pompy, dlatego najpierw zawsze w przypadku tego autka trzeba tą pompę po prostu zdemontować. A to ci niespodzianka, tu już mamy inny klucz. Tutaj mamy naszą pompę. Tak to wszystko tutaj wygląda. Pompa zostanie doprowadzona do ładu, e, uszczelniona, no i wtedy cóż, montujemy ją dalej.
Moi drodzy, tak wygląda pompa, którą uszczelniłem. Jest ona tutaj pouszczelniana, wszystkie głowiczki zostały wyczyszczone, uszczelnione, jest wszystko już ok. Teraz tak, wyczyściłem, musiałem troszeczkę wyczyścić śrubki. No i to miejsce, gdzie pompa jest zamocowana. Dlaczego? Dlatego, że no sorry, ale jakiś głąb zamontował tą pompę na silikon. Ta pompa tutaj ma taki uszczelniacz. Ten uszczelniacz wystarczy wymienić, nie trzeba dawać żadnego silikonu, jeśli kogoś z Was by to kiedyś tam interesowało, bo by ciekło. Po prostu wymienia się o-ring i tyle. Teraz zakładam tutaj pompę i nie ma tutaj z tym jakiejś tam większej filozofii, nie powinno być. O.
Generalnie naprawę już prawie można uznać za zakończoną, jeszcze tylko odpalenie autka. E, jazda próbna, pompa jest, układ paliwowy jest zapowietrzony. W przypadku tych pomp zawsze jest pompka wstępna elektryczna, także wystarczy kilka razy uruchomić zapłon, uruchomić silnik, no i generalnie po sprawie.
Akumulator niestety wyzionął ducha. Mm, za chwilkę coś tutaj wykombinujemy i spróbujemy go odpalić mimo wszystko. No. Silnik był zapowietrzony, jak widać praca silnika się stabilizuje. Naprawę można już uznać za zakończoną. Dzięki, hej, na razie.